Y'all pretty ladies around the world got a weird thing to show you. So tell all the boys and girls, tell your brother, your sister, and your mama too, 'cause we're about to throw down and you know just what to do.
Siemano, cześć, czołem wam wszystkim ludziska, jestem Leon i witam was wszystkich serdecznie w World of Warcraft. Dzisiaj kontynuujemy naszą zabawę w, jak się nie mylę, Taladorze, tak jest, już mi się mylą te wszystkie miejsca w Taladorze i idziemy właśnie odwiedzić Durotana i zobaczyć, jak będzie wyglądać spotkanie z jego niedawnym znajomym, czy też bratem.
Orgrim! Brother, what have you done, brother?
<laughs> Tak jak właśnie
You have allied with enemy invaders, Durotan.
widzimy, Durotan jest bratem Orgrima.
You've chosen your side. Can you not see it? The Iron Horde will destroy Draenor. My visions show me otherwise. See reason, old friend. You...
No cóż,
War is not a time for reason. Lieutenant, deal with them.
Orgrim wybrał już stronę. Wybrał, po której stronie będzie walczył. My niestety nie możemy do tego pozwolić, ale myślę, że w swoim czasie ogarnie się. Tylko zobaczymy, czy nie będzie za późno. Czy nie będzie za późno. Swoją drogą, ja mam już 98 poziom. Zrobię tutaj podstawowe questy. Już zrobiliśmy, wybudowaliśmy budynek i praktycznie co zrobimy następnie, to będzie wybranie się do nowej krainy.
Commander, I will meet you ahead. I must join Draka.
Tylko skończymy przynajmniej tego chain questa i wyruszymy do następnej krainy, gdzie już poziom będzie znacznie większy, ponieważ ta kraina jest przeznaczona dla ludzi na poziomie 94-96. I teraz pytanie, gdzie mamy się udać? Aha, mamy oddać questa, no to idziemy oddać questa. Ta kraina jest na 94-96 poziom, więc trochę zaniża mi mój poziom, a zwiększymy sobie, przy okazji zrobimy sobie questa jeszcze jednego. To od razu oddamy go.
No i też będę musiał porobić questy na... Ojej. Prawie użyłem nie tego spela. Będę musiał znaleźć sobie nowych followersów, nowych podążaczy moich, ponieważ mam ich bardzo mało na tej postaci. Już planuję wybudować w moim garnizonie tawernę, dzięki czemu będę mógł sobie co tydzień przynajmniej jedną postać dodatkowo sprawić.
Target something first.
Jednego followersa. Całkiem fajna sprawa, wydaje mi się, więc wydaje mi się, że skorzystam z tej opcji, ale niestety, żeby zbudować cokolwiek teraz, ponieważ nie ma miejsca. Żeby zbudować cokolwiek, muszę osiągnąć 100. level, więc mało brakuje. Zostało tylko 2 levele. To jest naprawdę mało. Powinno nam szybko to pójść. Nie powinno być problemu. No to lecimy do Durotana. Oddać. O, jeszcze tutaj mamy po drodze dwóch typów. Sorry, ziomy. Sorry, sorry. Gincie. Ojej. To było blisko. Świetnie. I teraz oddawajcie papiery. <laughs> No, zostały jeszcze nam 4 papiery. 4 papiery. Skąd ja je wezmę teraz? Halo, halo, ma ktoś papiery? Piękna jest. Muzyka jest cudowna. To jest normalnie, jeżeli chodzi o Warcrafta i o to, jak Blizzard przygotował soundtracki i przygotował odźwiękowienie, się tylko pokłony należą. Mało jest gier, które tak raczą ucho słuchacza, gracza w zasadzie. Z takich lepszych gier, jeżeli chodzi o muzykę, to mam straszny sentyment do Final Fantasy. To była genialna muzyka. To jest genialna muzyka. Nadal. Nie umarła, nie umarła. Wiecznie żywa. Tak samo będzie z Warcraftem, tak mi się wydaje. Warcraft też będzie właśnie takim jakby to powiedzieć, nie prototypem, ale jak to się mówi? Archetypem, o, takim archetypem już zostanie porządnej, dobrej gry MMORPG.
In family.
Musimy zakończyć. Okej. Nearby, a group of Iron Horde took over a key strategic position with surprising alacrity. They used a machine they called the Red Piston. Kurde, what the fuck? Kto tak nazwie? Dread Piston, okej.
Stay strong.
No zniszczymy je, zniszczymy. To teraz jeszcze jakbym ogarnął, o co chodzi. O co chodzi z tymi stronami. To jest pytanie. No dobra, to, aha, dobra, to mam to oddać tutaj dopiero, god damn it. Och ja. No trudno, to oddamy to później. A na razie zniszczymy sobie tutaj parę machin wojennych. Iron Horda nie będzie zbytnio szczęśliwa, przynajmniej nie powinna. Nie powinna, ale nas to nie obchodzi. Nas to nie obchodzi. My jesteśmy tylko od sabotowania i niszczenia i zabijania. Taka jest ta gra. Tu nawet dzieci nie wysyłają na to, żeby kogoś, ojej, żeby kogoś zabić. Poważnie. To są questy niektóre, gdzie quest giverem, osobą, która daje zadanie, jest dziecko. I tam w sposób oczywiście nieordynarny, że idź zapierdol kogoś tam, ale jest kwestia taka, że ci mówi, że coś mu tam nie pasuje, coś by sam zrobił, ale nie może, bo mu zakazali, czy coś tak, i że idź tam, no przy okazji możesz zabić tam, nie wiem, 100 Draenejców, czy tam 100 aliantów, nie? Spoko, nie? God damn it, what the fuck, dużo ich tutaj jest. A ja wiem, co zrobię, haha. O się. Pięknie. Haha, nupsy, nupsy, nupsy. Dobra, jest dobrze. Ech. Nie! Uciekaj z miejsca, god damn it.
No, udało się.
Do not have a target.
Jeszcze jeden koleś mnie bije, ale to nieważne, bo ja jestem wyjątkowy wojownik, wojowniczka, goddammit. Ze mną nie wygrasz, ziom. A mogłeś się poddać. Czemu mi w ogóle to tutaj jest? <clears throat> No to przy okazji wykonaliśmy dwa zadania. Yo. Zajebiście. No to idziemy oddać. Idziemy oddać questa. No i jest. No i jesteśmy. Oddać questa.
So what's next, Commander?
O! I to nawet w tym miejscu, gdzie mieliśmy oddać te 20 stron. Zajebiście.
Yeah.
We fight together or die alone.
Dziękuję. Tutaj też. Tu zabiliśmy, oddaliśmy. Dziękuję. Teraz pytanie jest, co tam masz, Gazlu, dla mnie?
I'm all yours, Commander.
No dobra, to zaraz zobaczymy, co tam ciekawego widać przez Iron Ear.
I'm on it.
Oko i ucho. O, i widzimy Orgrima i patrzcie, Full HD.
Not long ago, we were orcs of many clans, quibbling over scraps in a world that was ours for the taking.
Podglądacz Full HD.
Now, as one clan, no enemy can hope to stand against the Iron Horde!
Now, as one clan, no one can help to stand against the Iron Horde.
We will crush their bones beneath our boots.
No one.
We will burn their cities to ash!
<laughs>
The Iron Tide washes over
Orgrim, ty niszczycielu, ty niszczycielu. A twoim imieniem nazwali największe miasto. Fuck off, zdrajco hordy.
Hey, Commander.
No niestety, no nie za bardzo. O, mamy zabić stówkę. O, dobra, a to. Sierierderem. Czekajcie, co tu mamy? Inflict natural damage to enemy. Lightning orb. Dobra. Zobaczmy, gdzie tu iść. O, na wysepkę. To idziemy. A co tu mamy? A, kwiatuszek, kwiatusek. No to pójdziemy później. Najpierw zrobimy misję. Pierwszeństwo przede wszystkim. Co tam pływa? Dobra, zajmę się tym później. Teraz nie mam czasu. Idę zabijać 100 orków. <laughs> Haha. Taka misja, taka misja. Oh yeah, baby. Oh yeah. Oh yeah.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ooh. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. To jest piękne. Ej, normalnie i dlaczego nie mogą użyć? Goddammit. Giniecie czy nie giniecie? Aha, dobra. Wy nie możecie zginąć, rozumiem. Dobra. Tutaj zginęli, tutaj zginęli. Dobra. Tutaj kolejka jest, nie ma sprawy. I will crush the life from your bones. Spoko. Gdyby nie to, że w tym samym momencie, co to powiedziałeś, też zginąłeś. Sorry. A, mogę oddać questa. Enemies eliminated. Aha. Uuu. Rączki tutaj. To nie ja. O, Ketia Shreddiron. O ty gnoju. Zabrałeś mi ten, zabrałaś mi mojego Shreddera. Fuck off. Dobrze, że teraz jest jakiś słabszy. <laughs> Uj, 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 uj. Giń, goddammit. What the fuck. No. Zajebiście. Co tam ciekawego dropła się? Goldzik. Goldzik. Goldzik, whatever. Pytanie brzmi, gdzie mam się udać? Ale już chyba wiem. Aj. Zostaw, nie goń. Nie goń mnie. Powiedziałem, nie goń mnie. Haha, jojo, trollololo, ha, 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 ha. Chłe, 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 chłe. Oszukać przeznaczenie. Lewitacja. Taki nowy poziom. Ha, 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 ha. A teraz pojedziemy sobie już. I idziemy oddać questiora. Zabiliśmy producenta tych shredderów. Goddammit.
Welcome, friend of the Frost Wolf.
Castle has been... Co my tu mamy? Has been invaluable in securing Talador.
Never leave behind.
Dzięki. O! No spoko. Mam porozmawiać z
In find strength.
Khadgarem. No dobra, to pogadamy jeszcze z Khadgarem. Zobaczymy, czego chłopiec od nas chce.
To cóż, że ma tam ileś tam set lat i jest wielkim nauczycielem, magiem i w ogóle
Knowledge is power.
This is a
Observe and
uczniem
savage land.
reflect.
największego maga. Dziękuję, dziękuję.
Be vigilant, friend.
No, spoko.
For Azeroth. When you are ready, we will follow you into Shattrath.
I am always ready, baby.
Keep your guard.
Loktar Ogar, champion.
Kogo my tu mamy w ogóle? Ej, patrzcie. Mamy Durotana, Drakę, mamy Thrala, mamy Khadgara, mamy Yrel i mamy Vindicatora Marada.
Frostmourne blood. The Horde has important work here.
Kurde,
Comes from the heart.
sama śmietanka towarzyska się zebrała w jednym miejscu. No, no, będzie ciekawie. To zrobimy jeszcze to. Zrobimy tą misję i prawdopodobnie po tej misji zakończymy. O, to nawet nie jest misja, bo to jest scenariusz. Więc zrobimy ten scenariusz i na tym zakończymy nasz odcinek.
What you need?
A w następnym odcinku zaczniemy już od nowej lokacji.
Precision Goblin Engineering.
Bo praktycznie tutaj już nic ciekawego chyba raczej nie będzie. No chyba, że coś będzie, no to nie pominę oczywiście i pokażę. A co tam? Zawsze ciekawe rzeczy. Ale teraz gdzie mam iść? Aha, mam lecieć, w ogóle nie jadę w tą dobrą stronę. A zawsze chciałem jechać Iron Starem, kurczę, no goddammit, zajebiste. Hi, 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 hi. Gdzie uciekasz? I will crush your bones, nie? Bo ja crashuję twoje. Haha, noobs, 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 noobs. Noobs, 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 noobs. A, chyba dojechałem do końca. A to jeszcze trochę, no czekaj, bo się zablokowałem, goddammit. A, jeszcze trochę, jeszcze trochę. <laughs> Podoba mi się, podoba mi się. No dobra, już jadę, jadę. Tam wołają mnie. Ej, o, goddammit. A jestem w kombacie w ogóle. Spoko. Nie wiem czemu, bo mi nie pokazuje, że jestem w kombacie.
We will find a way.
Dobra. Fusha Spoko, Vindicator.
I can clear the way to the flagship. Hold off these invaders while I finish my spell.
Nie ma problemu, ziom. Twoje słowo jest rozkazem. Wyczyścimy tą plagę. Ale to ja nawet nie mam co robić. God damn it. A tu mogę się leczyć. Ha, ha, ha. Co tu daje? Wow, to taki bonus od życia.
Show them no mercy.
Damage increased.
Gincie wszyscy. Gin. Ja nie wiem, kogo targetuję, masakra. Nie za bardzo wiem. Chyba to o to chodzi, że jak to trwa do końca, wtedy się skończy przynajmniej ta część fazy scenariusza.
We cannot hold for much longer.
Świetnie. Spoko, ja mogę wytrzymać jeszcze z pół godziny co najmniej.
We must give the wizard more time.
Many dużo.
Hold the line!
<laughs> Many dużo. No, słuchajcie Durota na nuby. Ty skrapsie, ty Irel. Niby taka potężna, tak naprawdę to dupa. Bo... Wow. Świetnie. To było dobre.
It is finished. I must rest, though.
Jakby jeszcze można było zlutować ich.
Flagship is up ahead. I will join you there once I regain my energy.
Aztec Khadgar.
Draka, join the Draenei in searching for any survivors.
Fap time. Po prostu fap time.
Of course.
To lecimy. O, patrzcie, kogo mamy.
Forward!
Blackhanda.
The superweapon is on one of these ships! Follow me!
Ale ja przeczuwam, jak to się skończy. Ja przeczuwam, jak to się skończy, ponieważ Blackhand jest niestety ostatnim bossem w najnowszym, nadchodzącym.
I will not slay so many innocent people. Innocent? It is you who would make Draenor burn. It is you who must be stopped. Yes, I will see Draenor burn. You, traitor, will not.
To jest... Ojej.
We will hold off Blackhand! Destroy that weapon!
Zabił Orgrima. Kurczę, no. Mówiłem, że to się źle skończy, ponieważ Orgrim, znaczy wróć, Blackhand jest ostatnim bossem w najnowszym rajdzie, który wejdzie za chwilę, więc prawdopodobnie to może się źle skończyć. Dobra, jesteśmy wysłani przez Khadgara, żeby pomóc z Blackhandem. Blackhand, ziom, ja teraz przychodzę do ciebie i giniesz. Zmienię tory losu, zmienię czas i miejsce i ziom i po prostu jest z tobą źle będzie.
Don't let this nuisance anywhere near the cannon!
What the fuck I'm doing here? What the fuck? Ej, dlaczego mnie wysłał na ten ciulaty statek jakiś? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Ale muszę się wyleczyć, to także poczekaj, ziom. Zdążysz umrzeć. Zdążysz umrzeć, a ja sobie użyję tutaj leczących spelli, haha, i wyleczę się, taki ze mnie ziom. Ty tak nie potrafisz, bo jesteś nubskim NPK-iem. Nic wartościowym, który się zrespi za 5 sekund. Oh my god.
Well then, I just have to end this myself.
Pięknie. O! Teraz będzie zabawa. Coś przeczuwam. Świetnie, wszystko zapodane. I teraz powinien zginąć, ziom. Teraz powinien zginąć. A ja sobie, wiesz co, pomogę. I teraz, ziom, nie macie.
They need your help with Blackhand. I can get you there.
Świetnie.
Speak with me when you're ready.
I'm ready. I'm ready, Khadgar. Send me. Send me there. Ej, ale czujecie, jakbym tak mówił takim głosem, pod postacią trolla, kobiety, by było ewidentnie coś tak, musiałbym zmienić nazwę, nie? Tak.
That's all you can muster?
O, jednak żyje. A nie, nie żyje.
We, brother!
O. Myślałem, że wcześniej go zabił. Dobra, zniszczymy jej. Zniszczymy go. Dajesz, walczymy. By musiał na Grodzką zmienić. O, a myślałem, że... Czemu bijesz Marada, ty chuju?
Anyone ever tell you not to play with fire?
To, że jest Alliance, to nie znaczy, że go możesz ciulać. Oh, god damn it.
It's over. No one could have survived that.
This vessel is set to blow. We should get to safety.
Bring the cannon around. We'll send both of these ships to the bottom of the sea.
Ulala.
Mara.
Marad.
How?
In the light, we are one.
Marad się poświęcił, uratował Irel. Poświęcił własne życie. O.
I see now. You never belonged with us, Durotan.
Ojej. Czy Durotan też zginie?
Is iron. But you are so easily broken.
Auć. Fuck you! O! Bronią od Marada rzucił.
What do you want, little girl?
Your head.
Uuu. Nieźle.
On your command.
Prepare to fire.
No strzelaj, spróbuj strzelić, ty chuju.
Arrogance to believe that you alone could defeat me.
O, to się nazywa gra zespołowa. Ludzie, uczcie się.
Together.
O.
Wait! They're alive!
I've got them.
A i mogli to skończyć, dawaj. You will all die.
You.
Nie, god damn it. No, tak się mogę. O, świetna. To jest idealna scena z Jean-Claude Van Damme. Występowali Jean-Claude Van Damme. <laughs> Nie, Marat jeszcze zginął. Teraz, jeszcze przed chwilą. God damn it, Ogrim też. Nie no. Wielka strata, no. Brat Durotana zginął. Wielki przywódca Draenejsów, Vindicator Marat też zginął. Wielka strata dla ogólnie sojuszu, bo to można nazwać sojuszem Hordy i Alliance w walce przeciwko Iron Hordy. No cóż, zobaczymy, jak to się rozwinie. W tym momencie ja dziękuję serdecznie za ten odcinek. Lajkujcie, komentujcie, szerujcie i do następnego odcinka. Trzymajcie się gorąco. Hejos!